Sklep internetowy cieplo24.pl. Technika grzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.
Witam Państwa bardzo serdecznie na oficjalnym kanale YouTube Cieplo24. Ja nazywam się Łukasz Tyl. W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu przedstawić, jak dobrać komin do kotła kondensacyjnego w przypadku, kiedy posiadamy komin szachtowy, komin murowany w domu lub mieszkaniu, ale był on wcześniej wykorzystywany przez kocioł węglowy. Zazwyczaj wtedy komin jest pokryty sadzą, czyli brudny, i nie możemy go wykorzystać do doprowadzenia powietrza do komory spalania dla naszego kotła kondensacyjnego. Gdyby zanieczyszczenia, które są w kominie, dostałyby się do kotła, a dokładniej do komory spalania, to by ją zabrudziły i kocioł wszedłby w awarię. Dlatego, aby dobrać odpowiednio komin spalinowy, musimy zastosować rurę koncentryczną w istniejącym kominie. O właśnie taką rurę. Omówię na poszczególnych elementach składowych, na produktach firmy Ricom Energy, której dziękuję z góry za udostępnienie prezentacji z takiego właśnie rozwiązania. Na rynku mamy kotły kondensacyjne, do których do komory spalania musimy doprowadzić powietrze, a zarazem wyrzucić spaliny. Dlatego kotły wyposażone są w adapter spalinowy, czyli taką rurę w rurze. Tutaj mam taki adapter z Junkersa. Środkowa część rury adaptera bądź adaptera to spaliny. Zewnętrzna część to powietrze. Rury, kolana czy trójniki mogą być o średnicy 60 na 100 lub 80 125. Wszystkie przedstawione elementy można oczywiście kupić w naszym sklepie Cieplo24. Proszę spojrzeć na prezentację przedstawiającą instrukcję montażu systemu spalinowego Ricom PPS. Wszystkie łączenia elementów plastikowych należy pokryć smarem. Zacznijmy od montażu na dachu. Do szachtu kominowego wkładamy rury koncentryczne PPS, czyli polipropylenowe o średnicy 60 na 100 lub 80 125, w zależności od długości naszego komina. Wewnętrzną średnicą wydostają się spaliny. Zewnętrzną natomiast doprowadzamy powietrze do naszego kotła kondensacyjnego. Jak widać na animacji, Rury w tym systemie są w odcinkach 250 mm, 500 mm, 1000 mm i 2000 mm. Co pewien odcinek dla wycentrowania rury w szachcie kominowym stosujemy obejmę centrującą. Na końcu komina montujemy płytę płaską, tak zwaną Zorro. Jest ona w kolorze czarnym. Wykonana z metalu. Do niej idealnie pasuje także wyjście kominowe. O takie. Do naszych rur koncentrycznych dokładamy kolano, najlepiej z podporą, dla stabilizacji rur. One mają swoją wagę, wprawdzie nie jest ona duża, ale lepiej jak jest to przymocowane na sztywno. Nie ma wtedy możliwości wykrzywienia się komina pod złym kątem, a w tym samym nie zatrzyma nam się kondensat. Do kolana koncentrycznego dokładamy rurę w poziomie. Ważne, aby w kotłowni zastosować PPAL, czyli wewnętrzna część jest polipropylenowa, zewnętrzna to aluminium. Oczywiście firmy Ricom. Tu proszę się nie obawiać. Uwaga! Te same średnice różnych producentów mogą nie spasować ze sobą. Trochę to dziwne, ale z doświadczenia wiem, że tak właśnie jest. A więc dalej do naszej rury dokładamy kolano lub trójnik z rewizją. W niektórych przypadkach dodatkowy adapter w zależności od modelu kotła. W tym przypadku adapter Immergaza bądź adapter Junkersa. Niektóre kotły nie mają go w zestawie. Jak widać na animacji, strzałki w kolorze czerwonym to nasze spaliny wydostające się z kotła, a strzałki w kolorze niebieskim to powietrze, które jest zasysane przez specjalne otwory w pionowym wyjściu kominowym, zamocowanym na płycie dachowej Zorro. Musiałem to powiedzieć, nie mogłem się powstrzymać. Jak widać, pionowe przejście przez dach zakończone jest daszkiem. Daszek jest specjalnie wyprofilowany Dlatego, żeby nie było obawy, że spaliny w tym miejscu zamarzną, czyli zmienią stan skupienia z lotnego na stały, powodując awarię kotła. W tym akurat przypadku chroni ten daszek parasol przed różnego rodzaju zabrudzeniami, które mogą dostać się do naszego komina, do części spalinowej, jak na przykład liście czy inne zabrudzenia spadające z nieba. Jak wspomniałem wcześniej, elementy kominowe mogą być w różnych średnicach. Zależy to od długości komina. Można założyć, że mając krótki, do 1 metra, rurę poziomą i dwa kolana 90 stopni, możemy zastosować rurę koncentryczną w pionie do 6 metrów wysokości przy średnicy 60 na 100. Przypominam, Fi 60 to spaliny, Fi 100 to powietrze. W przypadku, gdy mamy dłuższy komin, należy rozszerzyć system kominowy na średnicę 80-125. Dlaczego to zrobić? Już wyjaśniam. Przy małej średnicy, jaką jest Fi 60, wentylator, który jest zamontowany w kotle kondensacyjnym, nie jest w stanie wyrzucić, wypchnąć spalin, bo ma za duże opory. Spaliny są ciężkie. Kocioł w tym przypadku wejdzie w awarię. Dlatego właśnie trzeba mu pomóc, zwiększając średnicę spalin z 60 na 100 na 80 125, co zmniejszy opór spalin. Kiedy to zrobić? Na samym początku, zaraz za adapterem, stosując odpowiednią złączkę. O właśnie taką. W przedstawionym systemie PPS temperatura spalin może sięgać nawet do 120 stopni Celsjusza. Produkty firmy Ricom Energy posiadają znak CE, a producent udziela na ten system 15 lat gwarancji. Na co zwrócić uwagę podczas montażu tego systemu kominowego, aby nie popełnić błędów? Wyrzut. Wewnętrzna rura koncentryczna, ta biała, nie może wystawać ponad dach, aby nie była narażona na promienie słoneczne. Zakończenie, ta rura, występuje w dwóch kolorach, czarnym oraz ceglanym. Wszystko po to, aby odpowiednio dobrać do naszego pokrycia dachowego.
Gdzie znajdą Państwo te produkty? Oczywiście w naszym sklepie Cieplo24. W kategorii Technika grzewcza, w podkategorii Kominy koncentryczne i tutaj mamy już podkategorie takie jak rury koncentryczne, kolana koncentryczne czy zakończenia, daszki, przejścia dachowe. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że za pomocą tego filmu pomogłem wyjaśnić zagadnienie, jakim jest montaż systemu kominowego koncentrycznego w domu jednorodzinnym czy mieszkaniu. Oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału, klikania łapek w górę i do przejrzenia naszych poprzednich filmów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cieplo24.pl.